Co pana skłoniło do wzięcia udziału w imprezie?
Trzeba powiedzieć, że natural jako taki w Polsce jest albo mało znany, albo nie zawsze dobrze postrzegany. Natomiast prawda jest taka, że jeżeli ktoś szuka rozwiązań ze swoim koniem, a trafił mu się pierwszy raz w życiu, tak jak mnie, koń trudny po przejściach, bo moja pierwsza klacz była odzyskana z transportu do rzeźni, to często taki koń sprawia nam tyle kłopotów, że nie wiemy, co z nim zrobić. To są dwie metody. Albo słuchamy ludzi, którzy jeżdżą dużo konno i wszystko wiedzą, i wtedy próbujemy coś robić. Rezultaty są bardzo różne, bo jeśli koń jest naprawdę po urazach, to można je tylko wzmocnić. A potem pozbyć się tego konia, no bo na co nam taki koń? Ale jeśli się nie ma w sobie, nikogo nie obrażając, instynktu zawodnika, tylko kocha się zwierzęta i występujemy w charakterze takiej osoby, która chciałaby pomóc temu zwierzakowi zaadoptować się do warunków, w któreśmy go wtłoczyli, no bo przecież ten koń nie chciał się urodzić w niewoli i pracować pod siodłem. To poszukujemy metod, które byłyby dla konia najmniej stresujące. Chcielibyśmy, żeby koń miał wybór i był z nami dlatego, że chce. Żeby robił to czy tamto, dlatego, że chce to robić, bo wie, że to jest fajne i to nie grozi niebezpieczeństwem. Stąd chcemy popularyzować natural. Ta impreza dotyczy generalnie celów edukacyjnych. To, że tutaj są zawody, to tak trzeba było w to, to w coś ubrać, prawda? Ale, ale chcemy to popularyzować. Mnie poproszono o to, żeby wystąpić z pokazem metod naturalnych, a w ostatniej chwili poproszono mnie również o udział w zawodach, więc ja jestem tak troszkę tu z łapanki, ale zgodziłem się, bo, bo popieram te, to, to wszystko, co tutaj się dzieje.
Mhm.
No dlatego tutaj jestem.
A jak się zaczęła pana przygoda z naturalem? Oprócz tego, że trafił pan na trudną klacz na początku.
Przygoda zaczęła się tak, ja troszkę na ten, na ten temat napisałem też na swojej stronie, ale mm, ponieważ ta klacz rzeczywiście była trudna, a po pewnym czasie, nie wiem jak to robiłem, dzisiaj trudno mi sobie przypomnieć wszystkie szczegóły, ale pamiętam, że wielu rzeczy żałowałem, wstydziłem się przed tym koniem.
swoich metod. Ja się uczyłem, ten koń miał się uczyć przy mnie i nie wiem, czy się wszystkiego najlepszego nauczył. Ale po pewnym czasie rzeczywiście odwdzięczył się. Ten koń stał się wierny, jak pies obrończy. Do tego doszło, to chyba już przegięcie, że kiedy staliśmy w korytarzu, nikt nie mógł się ze mną przywitać, bo koń na to nie pozwolił. Ludzie, którzy wtedy byli w środowisku tej stajni, zauważyli, że coś dobrego się zadziało. I od tej pory zaczęły do mnie trafiać jakieś takie dziwne konie. A ten ponosi, a ten nie podaje nóg, a ten gryzie, a ten nie przyjmuje w ogóle jeźdźca, a ten zrzuca wszystkich rekreantów. No i takie konie do mnie, do mnie zaczęły trafiać. Ja z konieczności i, i z chęci pomocy tym zwierzętom, no i ich właścicielom oczywiście, próbowałem różnych metod i obserwowałem bacznie, co się dzieje z koniem, kiedy ja postępuję tak albo inaczej. O naturalu jako takim nie słyszałem wtedy. To było dwadzieścia lat temu. Po pewnym czasie w stajni zaczęto mnie nazywać polski Monty Roberts. Nie wiedziałem, kto to jest. Nie miałem pojęcia. Dopiero po y, trzech czy czterech latach dostała mi się w ręce książka y, pana Robertsa y, Człowiek, który słucha koni. I to, co on tam przedstawia, swój punkt widzenia współpracy z koniem, to się okazało, że to jest dokładnie to, co ja czuję, co ja całe życie robiłem z tymi końmi. Znaczy całe życie moje końskie, tak? I Monty dał mi pewną taką podbudowę, że rzeczywiście to, co robię, to jest ta droga, a przy okazji obdarował mnie wspaniałym narzędziem, jakim jest Randpen. Bo to, co można było zrobić od tej chwili na okrągłym wybiegu w godzinę, czasem w trzydzieści minut, no to wcześniej zajmowało mi powiedzmy trzy tygodnie, prawda?
Mhm.
I za to jestem panu Robertsowi bardzo wdzięczny. No a później tą drogą już zacząłem podążać, a po jakimś czasie spotkałem na swojej drodze doktora Roberta Millera, który jest tutaj dzisiaj z nami. I odbyłem u niego seminarium z wdrukowania młodych koników.
I to jest, uważam, coś, co wykracza poza całą sferę, której się do tej pory mogłem trzymać, bo nie miałem pojęcia, że imprinting może tak wiele zdziałać. Ja słyszałem to określenie, już dawno ono było kontrowersyjne, bo się mówiło, że to nienaturalne, że to odbieranie dziecka matce i takie tam różne rzeczy. No do końca tak nie jest, bo rzeczywiście przy prawi- prawidłowym imprintingu nikt nie odbiera dziecka matce, bo ona cały czas jest i nawiązuje z nim swoją więź, a y, trener robi swoje. Y, owocuje to tym, że później ten mały konik ma mniej problemów w życiu. Nie boi się podnoszenia nóg, nie boi się wkładania palców do ucha, nie boi się otwierania pyska, a przecież to wszystko trzeba robić, bo kiedyś przyjdzie lekarz, kiedyś przyjdzie podkuwacz. Ten koń nie musi przeżywać stresu. A w ten sposób przez około czterdzieści minut raz na całe życie może sobie zapamiętać, że to nic się nie dzieje, jak mu się tam gdzieś palec wkłada albo podnosi nogi. Zapytałem wtedy doktora Millera, bo byliśmy pytani jako uczestnicy tego seminarium, a po co tu przyszliśmy, dlaczego, jaki był powód. No ja powiedziałem, że y, chciałem się dowiedzieć, jak metody Montiego mają się do imprintingu i odwrotnie. A doktor Miller powiedział tak: Darek, jeśli będziesz stosował imprinting, to cały join up jest ci niepotrzebny, bo ten koń już będzie z tobą i już zostanie na całe życie. I z pokazów, które mogliśmy oglądać, i doktor Miller pokazywał filmy z innych źródeł, które możemy znaleźć w literaturze fachowej, rzeczywiście tak się dzieje. Jedna ze znanych trenerek amerykańskich pracowała z klaczą bodaj siedem lat i nigdy na nią nie wsiadła. Pracowała na niej z ziemi. Koń był imprintingowany jako źrebak. Ale kiedy z jakiegoś powodu zaszła potrzeba, żeby nagle na nią wsiąść i pojechać, no po prostu wsiadła i pojechała. I to jest coś cudownego, bo yy, patrząc na metody, yy, które się do dzisiaj jeszcze okazują gdzieś na zawodach, nie chcę być niegrzeczny, ale szczególnie chyba skokowych, to, to widać, że często jeździec yy, jest na koniu, ale w żadnym wypadku nie jest z koniem. I efekty widać w pracy tego konia na parkurze.
The cold moon is shining and the stars are aligning, and I'm here knocking at your door. It's two in the morning and we both should be snoring, but you're far too lovely to ignore. So let's go out and raise some hell. Do what you want, I'll never tell. And yeah, I know I've been a little slow, but hey, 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 I'm good to go. I'm snared and I'm smitten like a scared little kitten, but I'm not afraid to tell you anymore. I gave up denying and I've stopped always trying to avoid the things that freaked me out.